Mam ostre zapalenie kaletki krętarza większego. Dostałam zastrzyk z kwasu hialuronowego, ale po tygodniu zaczyna się znów ból w biodrach. Gdy leżę na boku, co robić, panie doktorze? Jestem załamana. Krętarz większy to jest taka kość, którą można wyczuć na boku uda, taka twarda kość. Jeżeli tam jest zapalenie, to jeżeli naciśniecie palcem mocno, to będzie ból. Jeżeli położycie się na tym biodrze na boku, to też będzie straszny ból. Tutaj pani dostała kwas hialuronowy. Nie wiem, czy w krętarz, czy pani dostała w biodro, bo to są dwie różne lokalizacje. Często w krętarz podaje się lek sterydowy, tak żeby wygasić zapalenie. Ale może się okazać, że ten krętarz to była tylko jedna z wielu, z kilku przyczyn dolegliwości bólowych. I tak bywa. Często nie boli tylko krętarz, ale boli staw biodrowy, boli staw krzyżowo-biodrowy, boli dyskopatia. I kluczem do pomocy pacjentowi, do skutecznej pomocy jest właśnie znalezienie tego bólu, wszystkich źródeł bólu. Nie zawsze można to zrobić od razu, ale najczęściej, jeżeli pacjent współpracuje, jeżeli lekarz jest systematyczny, jeżeli robimy badania, to wtedy jesteśmy w stanie najczęściej te przyczyny bólu jednak znaleźć i pacjentowi pomóc.